Cześć Wam wszystkim, tu Dawid z tej strony. W tym odcinku skupimy się na nowym projekcie, którym będzie to nasza jak gdyby książka adresowa, z którą będziemy, w której będziemy zapisywali imię, nazwisko, adres e-mailowy, adres fizyczny, datę urodzin, dodatkowe jakiekolwiek notatki i to wszystko będzie zapisane w naszej bazie danych MySQL. Pierwsze, co musicie zrobić, to ściągnąć MySQL i uruchomić go. Jeśli jesteście w środowisku Windowsa, a my będziemy oczywiście C Sharp, czyli to będzie środowisko Windowsa. Serdecznie polecam WebServe. Jest to polska aplikacja, polski serwer. Gdyby, proszę bardzo, tutaj WebServe, e, polski pakiet, który zawiera Apache, e, P H P, e, MySQL, P H P MyAdmin, NoIP, Dynamic D N S e, i różne takie inne rzeczy. Ściągamy najnowszą wersję dwa kropka jeden, e, działa w Windowsie siedem i Windowsie osiem, więc dla wszystkich tych posiadaczy Windowsa osiem działa ta wersja. Mam na, ją na laptopie pod Windowsem osiem, także działa bez najmniejszych problemów. Czyli tak, e, ściągamy to, instalujemy. Jest to świetne, świetne środowisko, jeśli robimy strony internetowe w P H P e, i chcemy je uruchamiać w Windowsie. Więc tak, jak już mamy naszego web serwera zainstalowanego, pojawi nam się to koło zegarka, ikonka. Prawym klikamy P H P MyAdmin, czyli P H P MyAdmin. Wchodzimy i logujemy się z, hasło, z loginem root, czyli R O O T, bez hasła żadnego, nie ma tam hasła i zostaniemy przekierowani tutaj do głównego jak gdyby pola. Klikamy Databases, bo chcemy nową tutaj bazę danych. Ja tutaj to szybko wykasuję, więc tak. Tworzymy nową bazę danych. Ja tutaj będę po angielsku. Address book to będzie moja baza danych. Damy jej U T F osiem. Możemy Polish, case insensitive, albo po prostu general case insensitive, czyli kodowanie U T F osiem. Takie powinno być dla bazy danych, bo C Sharp ma taką akurat kodowanie w Jako, jako ich naturalne kodowanie jest U T F osiem, więc U T F osiem w bazie danych e, po prostu sprawi nam mniej problemów później. Co teraz robimy, to tworzymy nową e, tabelę. E, tabelę nazwiemy people albo ludzie. Ludzie, nazwiemy people. People. W sumie kolumn będzie tak. Imię i nazwisko, to jest pierwsza kolumna. Adres, druga kolumna. Adres e-mailowy, trzecia kolumna. Data urodzin, czwarta kolumna i jakiekolwiek dodatkowe informacje, piąta kolumna, czyli pięć kolumn i dodajemy. Wszystko z małej literki piszemy, bo nie chcemy żadnych tam e, komplikacji. Więc tak, e, pierwsze to będzie imię, drugie to będzie e, adres, trzecie to będzie e-mail, czwarte to będzie e, urodziny, piąte dodatkowe notatki, jak gdyby. Pierwszy typ to będzie varchar, czyli variable characters, varchar, varchar też dla e-maila. Dla urodzinów to będzie date i varchar tutaj. Tutaj maksymalna długość dwieście pięćdziesiąt pięć, maksymalna długość dwieście pięćdziesiąt pięć, maksymalna długość dwieście pięćdziesiąt pięć, a resztę zostawimy bez. Zapiszemy. Ups. Tutaj musimy też dać dwieście pięćdziesiąt pięć. Zapisujemy i stworzyło nam tabelę w naszej bazie danych. Teraz jak zobaczymy browser, browse, nie ma żadnych empty result, zero rows. Więc tutaj mamy wszystkie te, te kolumny dodane. Mamy pięć kolumn, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Żadnych tych. Dodamy jedną, gdyby tutaj insert klikamy, dodamy jedno moje Dawid, adres jakiś tam High Street, London, e-mail dla gmail kropka com. Datę tutaj damy jakąś trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące trzynastego roku, a dodatkowe informacje to jest tutaj będą, będą dodatkowe informacje. Dodamy po prostu takie, takie pierwszego jak gdyby naszego coś do... Tutaj klikniemy browser i mamy pierwszą, pierwszy e, wpis do naszej bazy danych, czyli do naszej książki adresowej. E, więc to na tyle stworzenia bazy danych, e, a w, w drugiej części skupimy się na design, a później na kodzie. Więc e, żegnam Was i zapraszam do drugiej części.